Pozdrawiamy z nad wody. Dałem nura. Jak wam tam? Tymczasem, borem lasem. Uuu. <laughs> Tymczasem, cześć. O! O! Uwaga, uwaga, uwaga. Brawo! Brawo, piesku, brawo. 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 A gdzie patyczek? No przynieś patyczek. Przynieś, Ozulku, przyjacielu, przynieś patyczek. Albo nie chcesz teraz, jeszcze za chwilkę przyniesiesz. Pozdrawiamy. Witamy i pozdrawiamy. Z faflaczem. Uuu. Już dałem nura. Wychodzę, bo się boję, czy aby przypadkiem telefon nie wyląduje w wodzie. Pozdrawiamy z nad rzeczki. Ja i faflacz. Faflacz i ja. Papa. Dałem nura, ale tam okazuje się jest gniazdo os. Także my już wracamy do domu. Tymczasem, borem lasem, tymczasem, jak u was, co tam się dzieje? Na razie. Pozdrawiamy z nad wody. Dałem nura. Jak wam tam? Tymczasem, borem lasem. Uuu. <laughs> Tymczasem, cześć. Pozdrawiamy z nadrzeczki. Nie wiem, czy dam radę się zanurzyć, ale na razie brodzimy. OZZY jest tutaj ze mną. Prześlę wam kolejny filmik, jak się uda zanurzyć. Na razie wysyłam wam ten. Trochę się ogrzeję na słońcu, opala, a potem spróbuję wejść do wody.